Siemaneczko wam ludzie, z tej strony migames i witam was w kolejnym odcinku z Prison Architect. Kontynuujemy kampanię, to sobie zapisałem jako yt na YouTube'a. No. To jest nasz początek. Co robiliśmy w poprzednim odcinku, czyli dziedziniec jakiś tu, stołóweczka i tak dalej. Ale by się przydało coś więcej. Mamy 44 tysiące. Zbierz środki z pośrednictwem systemu dotacji. To jedno z góry. Czyli tutaj wszystko dobra. Kolejne dotacje. Dotacje. Prawo do odwiedzin, certyfikacje. Dobra, weźmy to. I to, żeby dostać jakieś pieniądze. Dobra, no to robimy. Tutaj. Zbuść ściany. O te tak dwie. No. Jeszcze zatrudnij 10 strażników. 10 strażników. Czyli jeszcze 8. 6, 7, 8. Dobra. I tylko teraz 10 możemy dostać kasy. 10 tam dadzą. Przyspieszymy. Z tym są tu jakieś... Dobra. Drzewa wytniemy, bo za to za kłody drewna to się dostaje hajs, to zawsze coś. Często tak robiłem. Demontuj. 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 No, wszystko zdemontuję, każde drzewo, a nim później to pozbieram, a na końcu to wszystko sprzedam. Takie kłody. No, mam tutaj te obiekty, sprzedaj. O, sobie posprzedaję te wszystkie kłody. Oni to już mi wybudowali. Tak. I tak. Teraz to, to i to.
To zaznaczamy jako biuro. Biuro. Dobra. Teraz dyrektor będzie miał swoje własne biuro. No to ten. Patrole. Tak. On tu nam wszystko już odblokowuje. Co tu jeszcze mamy? Rozbudowa terenu. Nie. Dodatkowa dotacja. O. I ulgę podatkową też tam może od razu odblokowywać. Teraz przydziel 3 strażników do patroli. Tym się zajmiemy ten. Te patrole dodamy, kiedy już będziemy mieć jeden blok więzienny. Wtedy też będą patrole od razu. No to w sumie już możemy zacząć budować taki budynek betonowy. Stąd taki o. Bo nie zaraz. Zbóż ściany. Budynek betonowy. Dobra, i od tego zaczniemy. Kurde, Taki tutaj tak dotąd. Myślę, że wystarczy. Teraz tutaj duże drzwi więzienne. I jeszcze trzeba tamte ściany, ten, czyli tu. Tu był ściany. To. O. Tu będziemy mogli dać odwiedziny, tak. Tutaj damy odwiedziny. Ten blok więzienny jest. Oto zaczynamy. Po tej stronie mogą dostać łazienkę. Taką łazienkę, o, podwójne wejście. I teraz otwory, natryski. Jeszcze tu się doda tego więcej. Nie wiem. Robimy coś. No, tam coś takiego. No tak chyba. Dobra, coś takiego będzie git. I tutaj damy tak. Nie. Tak, tak, tak. Tak. I tak. Jeszcze więcej tego. Dobra. Zaplecze. Prąd.
Tak na krzyż. I zaczynamy budować pierwsze cele. Czyli betonowe. Robię takie klasyczne, żeby się ten... No i tak 4, 4. O, a tu mogą być nawet dwie izolatki. No, bo ja nie chcę ten marnować. Albo nie, zaraz. Możemy to tak... To niech zbudują nam te, a to... Wyburz. Dobra. To będą nasze cele. No, stawimy tu po kratach. I drzwi więzienne. No i proszę bardzo. Są kraty i są drzwi więzienne. I teraz po drugiej stronie trzeba zrobić to samo. No też można zrobić tam, bo jest coś takiego jak ulepszona cela, czyli większa jest. Izolatka. Cela luksusowa, czyli już ma taki na serio full wypas. Współdzielna i pomieszczenie tymczasowe, takie coś. My robimy taką celę podstawową. Ok, no to nowa. Tak, tak, tak. Tak. Tak, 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 tak. Tak, tak. Tak, tak będzie. Tak dobrze robię? A nie, to będzie za duże. A nie, będzie ok. No będzie git. Czyli dobrze robię. 4, 4, 4, ściana z kratami. No i drzwi więzienne. Ściana z kratami się pewnie przyda dla strażników. Aby o, notatka. Aby o nie. Notatkę mi znikło. Strażnik, biegnij tam. Dobra. Aha. Dobra. To my tutaj dalej budujemy ich cele.
4. O, będzie git. Nie, tylko to chcę. Tu, tu. Tu. Mamy drzwi więzienne. Okej, to teraz co ja tu mogę zrobić? Potrzebuję tutaj strażnika jakiegoś. To ja strażnik, chodź mi tutaj pobiegnij. Chodź mi tu pobiegnij i zatrzymamy czas. O, widzę tutaj wszystko. Dobra, no to bym musiał zrobić tak. 3, no to nie, no to może zrobić izolatki tutaj. No. Nie. Takie izolatki. To nie wiem co. Co by tutaj postawić? Nie, wróć, zrobię od tej strony. Tu będą takie na razie izolatki. No. Drzwi. O, już mogą to budować. I teraz obiekt. Do każdej izolatki musi być jeden kibel. To samo się liczy z celami. O. Cyk, cyk, cyk i cyk. I w każdym musi być łóżko. Dobra. To jest taki pierwszy nasz blok więzienny. Ale później będziemy rozbudowywać nasze więzienie. Bo ono o wiele większe i tak dalej. Dobra. To wszystko teraz do wodociągów. Puścimy sobie tu. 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 No i możemy jeszcze to połączyć w ten sposób. O. A jeszcze tutaj to wszystko połączą. Połączą, podłączą. Teraz zostało nam tylko parę spraw. Po pierwsze odznaczyć. No w sumie jedna sprawa, tylko oznaczyć wszystko. To jest wszystko cela. O. O. To są izolatki.
I jeszcze łazienka. I że to jest łazienka. No. No i można teraz patrole. Patrole są ważne. Niech sobie jeden strażnik tu łazi. Jeden niech łazi sobie tu. A ostatni może łazić tu. No i teraz więźniowie mają swoje cele. I my za to zarabiamy pieniądze. Już 18 mamy cel. Dwie rodziny czekają na odwiedziny. Dobra, co tam mamy? Dobra, no prawo do odwiedzin, zbuduj pokój odwiedzin, umieszczamy 3 stoły dla gości. Świetlica. A, to jest ze świetlicą. Zdrowie i samopoczucie więźniów. Zbuduj oddział medyczny. To możemy zrobić. Teraz tu mamy jeszcze... Kto będzie jeszcze? Psycholog. A psychologa to możemy dać gdzie indziej. No bo ten, no. No bo on będzie ten, mógł robić pracę dla tych więźniów, czyli że więźniowie będą mieli... To będzie tu. Zostawiłem takie podwójne. No i źle postawiłem. Demontuj. Zdemontuj. O. Dobra. I teraz to tak postawić. Git. Co to jest? Dobra, pokój socjalny. I tu zrobimy taki luksus. Tu będą mieli jedzenie. Tu mogą mieć kanapę. I duży telewizor. Ło, ktoś się... A, to się tam zabił. Już się zabijają już popełniając samobójstwo. Po 3. Możemy postawić takie też.
Radyjko. Powinno być A, i toalety jeszcze. Teraz to radyjko możemy usunąć. Postawimy toalety. I tu postawimy radyjko. Sobie teraz wodociąg. To mają pokój socjalny. Jest. Łazienka, tak dalej. No. Tutaj dalej czekamy na środki. Trzy rodziny czekają na to całe odwiedziny. By się w sumie już przydało ten ogrodzenie im zrobić, ale jeszcze tego nie zrobimy. Jeszcze nie czuję takiej potrzeby. No. Sobie ładnie wchodzą. Pokoju socjalnego. Możemy też tylko dla personelu, znaczy dobra. Zaczniemy odznaczyć, co jest tylko dla personelu. Będą mogli chcieć tam wejść bez problemu. A teraz jak to odznaczymy, że dla personelu, to tak dalej. Ruch w kierunku więźniów i ruch w kierunku innych osób jeszcze nigdy nie robiłem. No, współdzielony obszar, czyli to jest tak jak teraz. Minimalny rygor bezpieczeństwa, czyli tam mogą tylko przebywać ci mniejsi. Zablokowana strefa, każdy może wejść do tej strefy, a wszystkie drzwi będą otwarte. Coś takiego. To ci strażnicy. Tego dziedzińca raczej tu możemy już zostawić. Tu ładnie upiększymy, damy im trawkę. Damy im tutaj ładne światełka. Tu, tu i tu. Co dzięki czemu będą mogli się kontaktować. Dobra. Tak, tak. Tak, tak. Coś jeszcze? A, ławeczce tutaj pykniemy tu. Stoliczkiem. No. Jak to jest nagrywania? Jeszcze coś możemy zrobić. To wszystko jest. To damy im ładniejsze podłogi, wiadomo. Drewniana posadzka. O. Tak samo tutaj.
Też, żeby mieli jakiś luksus. O, drewno. Więcej drewna. I drewno. Żelazna podłoga może być tutaj. Dobra, niech metalowa będzie tu. I tu. Mozaikowa będzie na korytarzach. To się liczy jako korytarz. No. Tu też jest korytarz. Płytki betonowe. O, no to w sumie ładnie wygląda drzwi na płytkach betonowych. Takie możemy też tutaj wstawić. No, cały czas tam więźniowie jacyś przyłażą. Dostarczają nam więźniów. No to więzienie przynajmniej teraz ładnie wygląda. Możemy tak. Białe płytki. Tu, o, coś się dzieje. I od razu przeszukanie celi mają. No coś zrobią, to od razu przeszukanie celi. Podłoga w szachownicy, wiadomo, do kuchni. Co by tutaj dać? Co by tutaj dać? Piasek? Nie. A damy drewno też. I tutaj możemy dać płytki marmurkowe. No i nasze więzienie się robi teraz tu piękniejsze. Tutaj płytkę chodnikową i tu pykniemy. No tutaj widzę jakieś rzeczy do sprzedania. To sprzedamy. No to możemy w sumie coś dać od razu. Teraz. Coś może ten. Zdrowie i samopoczucie z więźniów. Dobra. Psycholog. Tutaj zbudujemy im ładne ambulatorium. Damy tutaj korytarz, to po pierwsze. Taki o, tutaj. Wyburzymy. Wróć. Wyburzymy ściany. I to będzie od razu i ambulatorium, i tak o. Normalne drzwi.
Tak ładnie. No. A i też damy normalne drzwi. I od razu podłogę tu pykniemy. Teraz dochodzi tam prąd? Dochodzi. Czemu by nie miał dochodzić? Dobra. Pierwsze co? Już są łóżka te całe. No, ten. Trzeba to oddzielić. Czyli betonowa. Są takie mniejsze. I drzwi dla personelu, bo tam nie mają włazić inni więźniowie. To może nie wiadomo, czy coś nie chcą tam przemyśleć. Zawsze tam dawałem. To nie ma znaczenia. 4 tutaj pykniemy ładnie. Tu na zwłoki. I teraz to. O. Odznaczyć. Ambulatorium i tak dalej. Kostnica. I ambulatorium. Gdzie jest ambulatorium? Szklarnia. O, jest, dobra. To git. Wewnątrz łóżko medyczne i tak dalej. Akurat dwóch tych samych mamy. Tak zrobimy. Jest kostnica, jest tak dalej. No i podłogi. Płytki betonowe tu. Mozaikowe tu. A tu możemy takie pyknąć tak o. A tu już nie będzie metalowe. No kolejne więźniowie tu przyjeżdżają. Już ich coraz to więcej. I teraz możemy zobaczyć naszych więźniów tutaj. Nakierować. Tutaj. Zobaczmy jego wyrok. 6 lat. Możemy zobaczyć za co. Piractwo gier komputerowych. 2 razy. Nie przyznawał się do winy. Możemy ich ukarać. Możemy zwiększyć rygor. Przeszukać więźnia, cele, blok więzienny i ukarać. Tu mamy izoletkę, zamknięcie. No. No już patrzę na czas i to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w następnym odcinku z Prison Architect. Cześć!